Tutaj ładnie by zdjęcie wyszło w tym wykuszu.
Cześć, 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 witam, witam. Pozdrawiam z nad Motławy w Gdańsku. Tutaj właśnie widać Motławę. Tam w dali widać żuraw. I piękna starówka właśnie, bardzo ładna w Gdańsku. Także pozdrawiam wszystkich. A tam jest brama i przejście pod ratusz na Stare Miasto. Także idę teraz w kierunku ratusza i rynku. I tutaj bardzo ładne kamieniczki, stare spichlerze. A tam już widać właśnie przejście na e, właśnie ulicę Długi Targ i ratusz. I tutaj piękne kamieniczki, ładne uliczki. Wszędzie właśnie widać bardzo ładne kamieniczki. A tam jest właśnie ratusz. Stary ratusz. Idę pod ratusz zobaczyć, jak wygląda pod ratuszem. To jest właśnie Długi Targ. Tutaj jest właśnie dużo takich właśnie starych kamieniczek zaby- zabytkowych.
I po jednej stronie, i po drugiej stronie dużo różnych kafejek, restauracyjek. I już widać właśnie coraz bliżej ratusz i bardzo ładny Neptun, fontannę z Neptunem. Tu jest Urząd Miejski w Gdańsku, a tutaj już jest właśnie fontanna Neptuna. Także tak właśnie widać tutaj bardzo fajnie wszystko. Tutaj już widać właśnie bardzo ładny ratusz.
Ministra Sprawiedliwości, który powiedział, że sąd odrzucił wniosek o tymczasowy areszt, ponieważ uznał, że komisja śledcza miała możliwość przesłuchania Zbigniewa Ziobry trzydziestego pierwszego stycznia, kiedy został przymusowo doprowadzony przez policję na przesłuchanie. Jednak komisja zakończyła swoje posiedzenie kilkanaście minut wcześniej. Swoją decyzję sąd podjął w oparciu o policyjną notatkę.
No już z bliska widać Neptuna. A tam na górze jest jeszcze jeden Neptun i tam jeszcze trzeci Neptun. Łącznie są trzy Neptuny. I tutaj właśnie widać ratusz. I tutaj jest dwór Artusa. I Neptun. Fontanna Neptuna. Także bardzo ładne widoki właśnie tutaj widać. Super fajne. No i kapitalne. Także pozdrawiam wszystkich tutaj spod Neptuna, spod ratusza. Pozdrawiam, pozdrawiam. I na razie cześć, cześć, cześć.
Nie każdemu służy, nie każdy ma takie zdrowie. Zespół. Dzień dobry. Ja działam.
Problem z głową.